Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Origins. Musimy wykonać zadanie Niewidzące Oczy w regionie Gór Zielonych i mamy do zebrania dwa rogi koziorożca i trzy jady kobry. Ja to niestety wziąłem i sprzedałem nikczemnie. To był mój błąd ogromny. Niestety, jednak tutaj okazuje się, że mamy dość blisko grupkę tych zwierząt, więc mam nadzieję, że polowanie będzie szybkie i bezbolesne. Okej, jest wąż pierwszy, drugi. Gdzieś powinien być jeszcze trzeci wąż. Gdzie jest kobra numer 3? Tego to ja nie wiem, ale wiosenu. Dlaczego ty mnie tam prowadzisz do obozu, przyjacielu? Kurczę, gdzie są koziorożce jeszcze? Naprawdę gdzieś się rozbiegły? Okej, jad kobry jest zebrany. Teraz większym kłopotem będą właśnie koziorożce do zebrania. Jednak na dobrą sprawę wystarczy wrócić się do Siwy i tam na nie zapolować przy legowisku koziorożca od biedy. To też będzie jak najbardziej dozwolone. Tylko tu może jeszcze będą te koziorożce. Chciałbym się stąd nie oddalać. Zobaczę jednak, czy będzie to możliwe. Mam nadzieję, że tak. Oho. Tam coś sobie łazi. Ale tak trochę no, jak koziorożec to nie wygląda. Bardziej jak byk jakiś, czy inny rodzaj bydła hodowlanego. Możliwe, że rogi koziorożca są w tym obozie wojskowym i że dlatego tam mnie właśnie ciągnął wzrok Senu. Nie powiem, jest to bardzo, bardzo możliwe. A to jest też teren badania.
I should not be seen in this area.
No i tam cicho, nie chwal się.
Okej, może więc możemy tutaj to wyzbierać po prostu. Ktoś do nas idzie, a my się wycwanimy. Bajek, kombinację poproszę. Chyba i tak nie dało rady z kombinacją. Czy takie nic, to ja nie wiem. Da poskromiony. Jest buława. Jest amunicja, są przeciwnicy. Dobra, ciśnij go, Bajek. A temu plecy robisz, to jest kapitan, więc przy okazji go poskromimy. Okej. Ja tu sabotażu w koziorożca nie widzę. Jednak. Dobra, są wielbłądy. A to co za poziomy 35 to koziorożce chyba będą. Jak ja je przeoczyłem, nie wiem. Musiałem po prostu najzwyczajniej w świecie umknąć. Nie, to są sępy. Kurczę, ten teren jest taki dość, dość obszerny. Tylko... Dlaczego tu nie ma żadnego koziorożca właśnie? A, bo tu są. Tutaj jeden padł. Raz drugi. Którego byśmy chcieli? Możemy sobie wybrać. Oho, tego. Dobra, czyli właściwie te oczy można już wyleczyć.
Let's see what Theramenes can do with this.
Jednak nie oszukujmy się, obecnie nie jesteśmy w stanie ratować oczy kogoś, kto te oczy stracił. Po prostu jest zbyt duże uszkodzenie nerwów ocznych i współczesna medycyna nie jest w stanie tego rozwiązać, także wątpię, żeby starożytna medycyna mogła tutaj cokolwiek zdziałać. Najpewniej nie jest w stanie niczego zrobić, ale może to jakoś po prostu ból ukoi.
Απα, βοήθεια!
Zobaczymy za chwilę.
Τι ουν γέγονε!
Dobra, słuchaj, jestem już. Masz składniki swoje.
How is our patient?
A babbling fool. Will get no sense from him till I can relieve his pain. Silphium extract will do it.
That Roman weed?
Silphium is our weed, and because of the Romans it's almost extinct. They process it at the depot north of here.
Which is heavily guarded, I bet.
Should be no problem for one as resourceful as you. <laughs>
Okej, przynieś po tej pozamiataj niestety. Okej, magazyn jest tam. Więc idziemy, jednak czy my tam byliśmy? Jeszcze nas tam nie było. Cienie Apolla, zadanie to mamy poboczne. No okej.
Oh! If Diocles was my lover, I would chain him to the bed before I let him use me for Cyrene.
Mamy też Praksylę w pobliżu. Ale jednak póki co na spokojnie i powoli, tutaj nie ma co się spieszyć. Pośpiech jest z reguły złym doradcą. Okej. Gdzie jest ten magazyn? To musi być tam. Jednak nie. Senu? Okej. Jest wszystko ładnie znalezione.
Χαίρε.
Tym więc układzie ja myślę, że... No dobra, ostroku, czyli myślę, że będzie problem. Ale jednak. Szybko wyrżniemy ich.
Best not to draw attention here.
I nie ma co się przejmować nimi. Dobra. Bierz się za niego, Bajek.
Ego ostendam tibi dolor!
O kurczę. Ten ale bije. Koszary w Balgarze. Bajek, jeszcze w ogień musiałeś się wtoczyć. Cudowne dolowanie. O, no witam. A co tak mocno bijesz?
Vobis Mariemini!
A wy też nie gorzej. Jak znam życie.
Mortuis! Finis bastardus!
Cicho, chłopie. Okej, to chyba wszyscy.
I should return this wonder cure.
Tylko co my tu mamy? Cienie Apolla. Aha, to jest zupełnie inne miejsce, okej.
Dobra, do naszego medyka idźmy. Mam nadzieję, że ma już wszystko, żeby pomóc naszemu ślepemu przyjacielowi. Gorzej, jeżeli znowu czegoś mu będzie brakowało. A, tu jest przy okazji papirus, to sobie o niego zahaczymy. Okej, tylko jeden strażnik, to problemu nie będzie. Ale jednak wypadałoby się nim odpowiednio zająć, chyba że możemy wejść od góry, wtedy będzie żyć. Ale chyba od góry nie można.
State! Conquiest!
Czyli trzeba tędy. Niestety, albo istety. Tego jeszcze nie wiemy. Okej, kolejne miejsce ukończone. Asklepieion. Kontynuujmy więc zadanie.
Prohibere tu illoc!
Cicho, nie ma mnie już tutaj.
Acuta qui sentiam in corpore interfice eum!
Oj, jaki nadbany.
Oh, καταστροφή!
No i najwyżej szybciej umrze.
Καταστροφή!
Dobra, dawaj mu to, czego potrzebuje.
My lover.
Nierozpoznany.
If Diocles was my lover, I would chain him to the bed before I let him leave me for
Chyba już.
You are a marvel.
Cyrene.
I will bring our friend back to his senses. Not that he had that many to begin with.
If I stumble across a manticore stalking the woods of Balagrae, I will bring you its head.
Now that I would welcome, my boy. They say that its venomous sting will paralyze a man instantly. I could have some use for that. Medicinally speaking, of course.
Huh, of course. Farewell, Theramenes.
Okej, myślę, że będzie kłopot z ubiciem bestii mitycznej.
Farewell, Bayek. And watch out.
Ale kto wie, no może po prostu rzeczywiście jakieś tylko dożyły, a nie jestem tylko ignorantem, który no o tym nie wie. Możliwe. Tak czy tak, trafił się przyjaciel bardzo, bardzo wesoły, jednakże no wymagający pomocy. Okej, gdzieś tutaj jest skarb kolejny do zgarnięcia. Najlepiej będzie się tędy dostać. Zresztą się przyznam, że nie spodziewałem się już garnizonów na trzecim poziomie trudności, a jednak widzimy, że te garnizony jeszcze występują po prostu.
Spodziewałem się najwyżej dwójek, ale te dwójki no też są. Myślę, że po prostu było na czym nieco szybciej zdobywać punkty doświadczenia. Tak wiem, że pominąłem parę jeszcze znaczników tam przy Balagrze, ale jednak no zobaczcie, ile jeszcze mam tutaj rzeczy do zrobienia. Naprawdę jest co robić, niczym w Memphis czy innej Aleksandrii. I jednak no powinniśmy się tym wszystkim po prostu zająć. Czy chodzi o ten skarb? Że tu jest jakieś wejście, mam rozumieć?
Continuas, pueri non due!
Cicho. Nie mów mi, jak mam żyć.
I should be cautious.
Okej, czy to będzie ten skarb? Na szczęście lokacja jest dość mała. Tak więc pójdzie bardzo szybko. Dosłownie dwóch strażników, co to miało być na nas? Jest to no tyle, tyle co nic. A tymczasem jest tu jeden pytajnik przez nas pominięty. Oczywiście niecelowo, jednak to będzie taki ostatni na północ tej prowincji. I to zostanie nam już Cytadela w Cyrenajce do zrobienia. I będzie można się zająć zadaniami pobocznymi w tym regionie, w Górach Zielonych po prostu. Okej, szybka podróż, to będzie najlepiej. Tak myślę. Chociaż w sumie chyba Libuet nie ma też żadnych zadań pobocznych. A jeżeli ma, no to cóż, jest tak myślę, żeby nie olać tego, że niektóre zadania są w innych prowincjach. Po prostu ich nie robić no na bieżąco. Możliwe, że po prostu będziemy olewać i przy okazji będziemy robić te prowincje. Ale to jednak jeszcze zobaczymy. Okej, idź tutaj. Tu są kolejne umocnienia. Chyba nie, to będzie coś innego. Umocnienia jakieś owszem są, ale to było chyba jedno z zadań pobocznych właśnie do wykonania, więc musimy zejść po prostu niżej.
This place is heavily guarded.
Tutaj najlepiej ich nie niepokoić. Dać im jak najbardziej żyć, tylko że tutaj sami mamy kolejną rzecz do roboty.
Okej, co my tutaj mamy? Skarb jakiś albo legowisko, jedno z dwóch. Jest jakiś strażnik, czyli to już nie będzie legowisko. Kryjówka Kastora. Okej, czemu by nie? Okej, bierz się za tę dwójkę bajek. Będzie kombinacja. Tylko teraz tak, gdzie tu jest? A, tu jest wejście. A nawet i straż jest tutaj jeszcze. Dobra, cicho, chłopcze. Nie wiem, co mam robić. Okej, jest zwierzę do pomocy. To jeszcze może wolnijmy. Okej, bierz go, z szarży najlepiej. Jest i kombinacja. Musimy jeszcze skarb znaleźć. Cicho, okej, skarb już widzimy. Bierz go, bajek. A zwierzęta niech się zabawią z nimi. Kimże jesteśmy, żeby im odmawiać odrobiny udanego czasu. I wiecie co? Chyba jednak zmiana planów. Idziemy tutaj na tą cytadelę. Mam jeszcze około 15 minut. Więc możemy sobie to jak najbardziej pozwolić. Dobra, już, bajek, już, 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 uciekaj. Szybka podróż jest niedostępna niestety. Ale jeżeli wezwiemy naszego rumaka, no właśnie na niego, to jednak z tym nie będzie najmniejszego kłopotu. Okej, tu się przyda skansenu od razu. Zadanie Carpe Diem jeszcze będę chciał wykonać, będąc tutaj przy okazji. Także bajek z senu puść. To nie jest jednak takie jakieś wybitnie duże. Jest to odpowiednio mniejsze niż inne miejsca, w których byliśmy, choćby Akropol w Cyrenie.
Także nie będzie tutaj takiego dużego problemu. Po prostu mamy mniejsze pole manewru. I to dobrze, bo w tym układzie im ciaśniej, tym mniej będziemy błądzić. Ale też więcej będziemy walczyć. Witam.
State! Et ius illud!
Już, nie gadłuj. Wiesz, że po twojemu nie mówię, nie? Panom już dziękujemy. A ty co robisz? Okej, dowódca padł. Zostało dwóch kapitanów do położenia i cztery skarby do zgarnięcia.
Tuiluk, prohibere!
Nie śpij.
Et hic, hoc modo!
Nie śpij, bo cię zabiją. Bierz ten skarb. Kryształ, jak najbardziej się przyda. To macie chyba z tym generałem Agrypą ściśle powiązane zadanie. Czym takie to sprawia póki co wrażenie. Co jest na górze? Chyba nic ciekawego. A, jest łucznik. Czyli zawsze jeden mniej.
Tollite ibi!
Będzie zabójstwo?
Utilut ocidor!
No nie będzie niestety. Ale za to będą plecy zdobione. Tu jest kapitan. Jeden włócznik. A nas ich nie będzie tutaj.
Heus, Iurietilia! Docimo vos mori verbis!
Kurczę, myślałem, że będzie kombinacja. Okazuje się, że jednak nie. Tu wejdź. I co mam w tym budynku? Chyba nic. Tam jest kolejne zejście. Tam jest ostatni z trzymających władzę tutaj. Okej, zróbmy może plecy. Będzie bez kombinacji, bo nie ma celu kolejnego. Tu jest jeden gwardzista, niech on sobie idzie. A chcę go tu zaskoczyć.
Siste! Non et nunc finis, bastardos!
A. Nie udało się niestety, a szkoda.
Ut mi, et nunc! Et tua est!
Ale już było blisko. Kapitan widzę, że jest dużym chłopem.
Docimo vos mori verbis!
Także trzeba będzie się trochę pomęczyć z nim. Ale jest zdecydowanie w naszym zasięgu.
Capiteum!
O, właśnie tego. Idealnie.
Tentatet!
Dobra. 2 na 3 już zrobione. To może być coś ładnego. Włócznia. Teraz tam trzeba wejść.
Non te
I potem będzie brakowało jednego skarbu. A czy jednak na skansenu, który okaże się być bardzo pomocnym.
Nolite ibi!
Wejście na górę. O! My z nim już trochę walczyliśmy. No rusz się. Na co czekasz?
Non te arte!
Kurczę, jak tutaj wejść? Może tędy.
Quid quod tu
Otóż to. Jest i skrzyneczka. I gdzie jest ten ostatni skarb? Okej, znaleźliśmy to.
Acuta quid sentiam in corpore et illos!
Bajek, wstawaj. Szarżuj.
Docimo vos mori vermis!
Okej, ostatni skarb jest gdzie? Jest tam.
Latiri disciplina vis!
Pójdźmy więc tędy. I tutaj powinno być jakieś przejście jeszcze.
Et hic hoc si calce capitis!
Okej, w tym domku to będzie. Proszę bardzo, zrobione. Uciekajmy więc.
Acuta quid sentiam in corpore et illos!
Zwłaszcza tutaj no... Raczej nas nie lubią.
State, et ius illud!
Złaź. Dobra. Bajek, uciekaj. Idź się, chłopie. Okej, jest Chocobo.
Znaczy ja chcę pojechać? Wszystkie koszary w Balagrze, myślałem, że to było już zrobione. No to do Balagry w tym układzie. A to sobie jeszcze na spokojnie między odcinkami posprawdzam mapkę i zobaczę, co możemy jeszcze zdziałać. Jednak no, przede wszystkim myślę zadania poboczne w tym momencie. O, tutaj no powinniśmy to w miarę balansować. Ale to jeszcze zobaczmy sobie na wszelki wypadek. Jak to wygląda. To jest na pograniczu, to pogranicze w ogóle tego pod uwagę nie biorę. Nie no, jest w porządku póki co. Tu jest jakiś pytajnik. Balagra jest w miarę fajnie zrobiona. To też, tu jest ten słoń jeden, Sudus. To jego musimy koniecznie poskromić. A to jest już Libuła, to nas tak trochę mniej interesuje. Ale okej, tu już większość roboty jest za nami. Tylko te pytajniki tak blisko sprawiają wrażenie takie no, że tego, o Jezu, ile tego jeszcze zostało, kurczę. No to jednak no 16 zadań pobocznych nam wpadło do robienia. Dobra, póki co koszary sobie zrobimy. I moi drodzy, już jutro będziemy zajmować się poboczniaczkami oraz kończeniem czyszczenia Syreny oraz Gór Zielonych. Jeszcze prawdopodobnie zajmiemy się innymi prowincjami. Liczę osobiście na Libułę oraz na te sąsiednie. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy.
Quod doquerim vos?
Tutaj jest raczej w dobrej myśli, to pójdzie wszystko ładnie, sprawnie i dobrze.
Memento!
A tymczasem przeskanujmy sobie.
They will attack on sight here.
Kurczę. Już nie możemy za bardzo. Aż do teraz w sumie, okej. Jest dowódca, jest skarb. To idziemy.
Non te arte!
Jak on nas usłyszał, przepraszam bardzo.
Vis mori nunc!
Dobra. Ten skarb będzie gdzieś poniżej. Pewnie w tym budynku będzie.
Kapitanowi robimy plecy. Albo i nie. Okej, nieważne. Jest i zejście. Mamy tu i skarbi wykrzyknić.
I will not betray the Black Land, despots.
Okej, ktoś tu jest. Słuchajcie, moi drodzy, tą misję, jaką tutaj mamy, zajmiemy się już w odcinku kolejnym.
I will not betray the Black Land, despots.
Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jakby nie było, zrobiliśmy sobie naprawdę sporo w tych dwóch odcinkach dzisiejszych. I myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby tutaj wszystko powoli sobie jednak pokończyć. Tutaj no, póki co te prowincje nie wydają się być specjalnie wypełnione aktywnościami. Tutaj Katara Depression, czyli depresja Katara, coś oferuje. Ale tutaj raczej tego nie powinno być dużo. To jest tylko jeden pytajnik, to jest tyle co nic tutaj. Trochę tego jest. Możliwe, że sobie odkryłem z tymi odcinkami, co się znajduje w poszczególnych prowincjach. I to już zobaczycie w odcinku kolejnym, moi drodzy. A póki co dla was, widzimy się jutro.
I will not betray the Black
Pa, pa!